Dzień dobry Pyrzyce i dzień dobry wszystkie miejscowości rozsiane po całym świecie wokół Pyrzyc. Moi drodzy, nagrywam tę wypowiedź dzisiaj w podziękowaniu dla dwóch kobiet, dla dwóch pyrzyczanek. Dla pani Karoliny Rutkiewicz i dla pani Judyty Fornalczyk, które wczoraj, dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w audycji nadawanej na antenie Radia Pyrzyce, audycji zatytułowanej Pogwarka, przy okazji, przy okazji omawiania takich pyrzyckich e, inicjatyw, e, przy okazji mm, wymieniania i omawiania pyrzyckich ludzi, mówienia o pyrzyckich ludzi, ludziach z pasją, były uprzejme wspomnieć także o mojej skromnej osobie i opowiedzieć o tym, co zamierzam już w niedalekiej przyszłości zrobić. Chodzi o powieść, która nosi tytuł Cień przeszłości, która już niebawem ukaże się moim, moim skromnym nakładem. Pani Karolino, Pani Judyto, bardzo dziękuję za tak miłe słowa, za to, że tutaj mm, wsparłyście, Panie, mnie w tym moim dążeniu do, do celu. Ja zawsze mówię o sobie, że jestem takim samotnym, szarym, stepowym wilkiem. Ale od jakiegoś czasu, a już szczególnie tak wczoraj, e, słuchając tej audycji Pogwarka na antenie Radia Pyrzyce, tak poczułem, że ten samotny, to słowo samotny coraz mniej tutaj jak gdyby do mnie pasuje. To miłe, to bardzo się z tego gorąco cieszę. Jeszcze raz pani Karolino, pani Judyto, jeszcze raz bardzo dziękuję za, za to, że wspomniałyście panie o mojej książce, za to, że w tak miłych słowach opowiedziałyście panie o tym, co teraz robię, jaki mam cel, jakie mam zamiary i nakłaniałyście panie także do wsparcia tej mojej inicjatywy. Ja również nakłaniam do wsparcia tej inicjatywy. Namawiam wszystkich, którzy oglądają ten materiał filmowy, do wsparcia zrzutki na portalu Zrzutka. Zrzutki, która ma na celu zebrać fundusze na wydanie tej książki, głównie na pokrycie, na pokrycie kosztów wydruku, bo to jest największym ciężarem, największym, największym kosztem w przypadku wydawania książki samemu, gdzie w zasadzie dużo pracy, takiej fizycznej pracy wykonuje się, wykonuje się osobiście. Moi drodzy, namawiam Was do wsparcia tej zrzutki, ale też e, sugeruję, abyście wspierając zrzutkę potraktowali ją jako przedsprzedaż książki. Tam jest taka możliwość, że możecie sobie zaznaczyć, że e, chcecie jako nagrodę za wsparcie tej zrzutki po prostu tę książkę otrzymać. Ja to tak traktuję. Tę zrzutkę traktuję jak właśnie przedsprzedaż książki. I tak namawiam wszystkich, którzy zdecydują się, aby wesprzeć tę zrzutkę, aby tak właśnie tę zrzutkę traktowali, jako przedsprzedaż książki.
Pani Karolino, Pani Edyto, jeszcze raz bardzo gorąco dziękuję. Już któryś raz z kolei. To dziękuję ja, samotny, szary, stepowy wilk.